O. Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam dla Was mega pospolity samochód, ale w bardzo fajnej wersji z silnikiem 1.4 turbo i oczywiście z instalacją gazową, jak na naszą firmę przystało. Chcecie zobaczyć, jak to zrobiliśmy? Zapraszam do oglądania. Fiat Tipo w Polsce zawsze był dobrze sprzedającym się samochodem i również ten tak się sprzedawał. A moim zdaniem w tym wypadku ma najlepszy możliwy silnik, czyli 1.4 turbo, który ma włosko-niemiecki rodowód, czyli Opla z Fiatem, aczkolwiek ten konkretny był zawsze tylko w Fiatach, natomiast dół silnika z głowicą ma bardzo wiele wspólnego z tymi znanymi i dobrze gazującymi się silnikami Opla 1.4 Turbo. Ten konkretny ma 88 kW, czyli 120 koni, czyli niezbyt wysilony, bo można z niego zrobić i ze 170 koni, ale takie 120-150 koni to jest zupełnie normalne. I teoretycznie nie ma on żadnych wad poza jedną, jeździ na benzynie. Od dzisiaj tej wady już go pozbawiliśmy i jeździ na gazie, żeby zamiast 8 litrów benzyny palić 10 litrów gazu. To chyba się opłaca, bo benzyna kosztuje 6,50, a gaz kosztuje 2,80. Tak więc spora różnica zostanie w kieszeni, pod warunkiem, że się będzie oczywiście odpowiednio dużo jeździło, a odpowiednio dużo to wystarczy około 10 tysięcy kilometrów rocznie, ale najczęściej nasi klienci, którzy mówią, że jeżdżą 10 tysięcy kilometrów miesięcznie, rocznie, to zaczynają jeździć na gazie 12-14, bo już ich na to bardziej stać i nie żałują, że tak powiem, pojechać sobie gdzieś tam, bo jak byliby na benzynie, to by nie pojechali, a jak mają instalację gazową, to jeżdżą trochę więcej, dzięki temu więcej zobaczą, więcej załatwią, może nawet więcej zarobią, bo mogą służbowo również więcej pojeździć. Tutaj założyliśmy instalację gazową BRC, która kosztuje właśnie, jeżeli chcecie wiedzieć, ile kosztuje, to zapraszam na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tu w opisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje taka instalacja gazowa. Wypełnienie formularza i dostanie oferty to jest 2 minuty, odbywa się to całkowicie online, bez naszej ingerencji, odpowiada Wam automat i jeżeli się pomyli, to się nie obraźcie, poprawimy coś, jak zadzwonicie i powiecie, że się pomylił. Tutaj BRC Sequent 32, czyli naprawdę top of the top, jeżeli chodzi o samochodowe instalacje gazowe w Polsce. Nie znam wad tej instalacji, może poza tym, że jest trochę droższa niż polska konkurencja, ale za to rzadziej się ją serwisuje, rzadziej się psuje i naprawdę jeździ po 200 tysięcy kilometrów bez większych remontów, poza regeneracją reduktora, który powinno się robić według producenta co 90 tysięcy kilometrów. U nas wychodzi to właśnie mniej więcej w tych przedziałach 100, 120, czasami nawet 150 w hybrydach. Filtr fazy lotnej przymocowany do karoserii, że można za niego prawie holować.
Filtr fazy ciekłej, złącze diagnostyczne i sterownik. Wszystko jest na wierzchu, oprócz wtryskiwaczy, które schowaliśmy tam z tyłu za silnikiem. Silnik z hydrauliczną regulacją luzów zaworowych, także nie trzeba się martwić tym aspektem i nie musimy tutaj kontrolować tych luzów co jakiś czas, tylko możemy jeździć i 200, i 300 tysięcy, i 500 tysięcy kilometrów bez żadnej korekty. A teraz Was zapraszam do środka popularnego Tipacza. Tak ten hatchback prezentuje się z profilu, a tak wewnątrz. Całkiem przyjemny samochód, aczkolwiek jest to, czego ja nie lubię, czyli ten dokładany monitorek na desce rozdzielczej, jakby nie można było tego ładnie zabudować. Widocznie tak sobie Fiat wymyślił i tak już jest. Bardzo fajnie ten wyświetlacz czytelny, jak na taki samochód tej klasy, to naprawdę całkiem przyjemnie to wszystko wygląda. Również klimatyzacja, obsługa klimatyzacji jest całkiem fajna. Jest fajne gniazdeczko do ładowania telefonów, jest USB, także całkiem dobrze wyposażony samochód. Deska rozdzielcza też całkiem czytelna, jak na Fiata, bardzo, bardzo fajna sprawa. Tutaj z lewej strony przełącznik benzyna-gaz, który w tej chwili już nam pokazuje, że jesteśmy na zasilaniu gazowym poprzez górną zieloną diodę, a cztery dolne diody pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który zmieściliśmy w bagażniku, tam gdzie koło zapasowe, a autko mimo 6 lat na karku ma tylko 35 tysięcy kilometrów, także idealnie nadaje się do tego, żeby gazować i zacząć oszczędzać. Tak prezentuje się nasz Tipo od tyłu, a tak od bagażnika. Całkiem spory, głęboki bagażnik, a do tego jeszcze całkiem sporych rozmiarów zbiornik na gaz, bo 55 litrów brutto, który umożliwi zatankować nam około 45 litrów gazu netto. Na ile to może wystarczyć, jeżeli będziemy jeździli średnio, bo ponoć właścicielowi pali 12, żonie 8, to policzmy średnio 10, to niech pali gazu 12, tak jak wcześniej może liczyłem. 12 no to nie starczy nam na 400 km, ale jak żona pojedzie, to na pewno te 400 km przejedzie. A po tych 400 km stacja, tankujemy gaz za pośrednictwem wlewu pełnego, nie potrzebujemy żadnych przejściówek, tylko po prostu podpinamy pistolet i za 3 zł zamiast za 6 zł do tej drugiej dziurki. Też wolę tankować za 3 niecałe niż za ponad 6. Jak Wam się podoba takie Tipo na gazie? Dla mnie naprawdę bardzo dobra opcja miejska i trasę również sobie poradzi, bo 120 koni z turbiną daje radę pociągnąć ten mały samochodzik. A jeżeli Wam się spodobał film, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, koniecznie z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie nowoczesnych, bo mimo wszystko ten Fiat jest całkiem nowoczesnym samochodem. Może nie tak bardzo jak Audi Q3 czy inne samochody, które tutaj do nas trafiają, ale ten silnik dobrze znany, dobrze sprawdzony, będzie się sprawował na gazie przez wiele, wiele lat i wiele, wiele kilometrów. Tymczasem do zobaczenia przy kolejnych realizacjach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. Ciao!